Dzień dobry, nazywam się Dominika Leśniewicz, jestem nauczycielem w Gimnazjum imienia Świętego Jana Pawła II w Nadarzynie. Od 3 lat realizujemy projekt klas sportowych. Od bieżącego roku klasa pierwsza została objęta szkoleniem i programem siatkarskich ośrodków szkolnych. Tematem dzisiejszych zajęć jest postawa wyjściowa w obronie. Zapraszam do prezentacji. Jaka jest pozycja wyjściowa w obronie?
Pozycja rozkroczno-wykroczna.
Środek ciężkości przenosimy na śródstopie.
Tułów w miarę wyprostowany.
Stawy skokowe, kolanowe i biodrowe muszą być ugięte.
Ręce otwarte, łokcie zgięte. Przed odbiciem łączymy ręce, łokcie proste.
Gimnazjum?
Gdy gramy, spełniamy nasze marzenia, wygrywamy, spełniamy nasze sny. Świat cały otwiera się przed nami, wola walki ciągle w nas tkwi.
Set ball, mecz ball, piłka ciągle w grze. Musi się udać, nie poddamy się. Set ball, mecz ball, już radości smak. Wierzyłeś w nas i sukces masz. Polska biało-czerwoni, walczymy zawsze dla was. Polska biało-czerwoni, wygramy kolejny mecz. Polska siatka dziś najlepsza jest, siatkarze są waleczni. Polscy kibice zawsze z nami są, kibice nasi wierni. Polska siatka dziś najlepsza jest, siatkarze są waleczni. Polscy kibice zawsze z nami są, kibice nasi wierni.
Na boisku tylko jedno liczy się, grać pełnią sił i nie pomylić się. O punkty walczyć do utraty tchu, razem krzyknąć:
Polska jest tu! Polska biało-czerwoni, walczymy zawsze dla was. Polska biało-czerwoni, wygramy kolejny mecz. Polska siatka dziś najlepsza jest, siatkarze są waleczni. Polscy kibice zawsze z nami są, kibice nasi wierni.
Piłka ciągle w grze.
Polska siatka dziś najlepsza jest, siatkarze są waleczni. Polscy kibice zawsze z nami są, kibice nasi wierni.
Gdy gramy, spełniamy nasze marzenia, wygrywamy, spełniamy nasze sny. Świat cały otwiera się przed nami, wola walki ciągle w nas tkwi.
Set ball, mecz ball, piłka ciągle w grze. Musi się udać, nie poddamy się. Set ball, mecz ball, już radości smak. Wierzyłeś w nas i sukces masz.
Polska biało-czerwoni, walczymy zawsze dla was. Polska biało-czerwoni, wygramy kolejny mecz. Polska siatka dziś najlepsza jest, siatkarze są waleczni. Polscy kibice zawsze z nami są, kibice nasi wierni. Polska siatka dziś najlepsza jest, siatkarze są waleczni. Polscy kibice zawsze z nami są, kibice nasi wierni.
Na boisku tylko jedno liczy się, grać pełnią sił i nie pomylić się. O punkty walczyć do...